Drogie Elblążanki, drodzy Elblążanie, Szanowni Państwo, chciałbym podzielić się z Państwem najbardziej chyba aktualnymi informacjami, jeśli chodzi o walkę z koronawirusem w naszym mieście. Myślę, że walka z koronawirusem zależy od nas wszystkich i bardzo się cieszę, że tak wiele osób, instytucji jest zaangażowanych w walkę z, z kowidem dziewiętnaście. Powiem tak, że praktycznie każdy dzień rozpoczynamy od spotkania sztabu kryzysowego, gdzie mam przekazywane bezpośrednio informacje z różnych instytucji, organizacji, w tym mierze, co dotyczy bezpośrednio naszego miasta. Tak więc chcę powiedzieć, że naszym mieszkańcom, że sytuacja jest monitorowana non-stop. To nie tylko na sztabie, ale również i w ciągu dnia cały czas bieżące informacje, które do nas spływają, w zależności od tego, skąd to są informacje, czy od pana wojewody, sanepidu, czy innych instytucji, są na bieżąco analizowane i podejmowane są różnego rodzaju decyzje. Cały czas walczymy, tak muszę powiedzieć, walczymy o jak największą ilość środków ochrony osobistej. Jak wiemy, zapotrzebowanie na maseczki, na płyny dezynfekcyjne i do rąk, i do różnych pomieszczeń są w deficycie. Nie wspomnę już o specjalistycznym sprzęcie, które jest, którym są respiratory czy urządzenia dla szpitali. Chcę powiedzieć, że bezpośrednio również codziennie jesteśmy w kontakcie ze szpitalami i tym naszym, który jest wyznaczony jako szpital zakaźny, ze szpitalem miejskim, ale również i z wojewódzkim. Wiceprezydent Misan bezpośrednio kontaktuje się z dyrekcjami i tutaj również działamy wspólnie, jeśli chodzi o zaopatrzenie nie tylko ochrony osobistej, ale również i sprzęt specjalistyczny w naszym mieście. Na dzisiaj jaka jest sytuacja? Mamy pięć osób zarażonych na koronawirusa.
W sumie jest ich czternastu, bo część jest umieszczona w szpitalu tych, którzy wymagają izolacji, natomiast część jest w takiej izolacji domowej. pięćdziesięciu dziewięciu Elblążan mamy objętych kwarantanną i ponad dwieście trzydziestu jest objęta nadzorem sanitarno-epidemiologicznym i ta sytuacja od wczoraj nie uległa zmianie. Miejmy nadzieję, że to się będzie w miarę możliwości stabilizowało. Szanowni Państwo, chcę powiedzieć, że i to, co na początku zaznaczyłem, że bardzo wiele osób i instytucji włączyło się w walkę z koronawirusem. Chcę podziękować przede wszystkim Miejskiemu Ośrodkowi Pomocy Społecznej. On jest na bezpośredniej linii w kontakcie z osobami, które wymagają wsparcia i pomocy, ale podziękować również wolontariuszom, wielu osobom fizycznym, jak również wielu firmom, które to wspierają i szpital, i instytucje w rzeczy, które, które służą ochronie i tutaj ochronie do placówek służby zdrowia, czy ochronie osób starszych, samotnych i, i potrzebujących wsparcia. Świetnie zorganizowała się organizacja Pomoc Centrum Wolontariatu w Elblągu. Również pomagają harcerze, którzy już jako osoby pełnoletnie wspierają działalność, pomagają również osobom starszym. Wiem, że wiele osób skupiło się wokół inicjatywy Widzialna Ręka. Niesiona jest ta pomoc sąsiedzka. Jest to fantastyczne i, i tutaj wielkie słowa uznania dla, dla tych, którzy niosą pomoc. dwadzieścia dziewięć elbląskich firm podjęło się również pomocy rzeczowej. Przekazały głównie ochronę, ochrony osobistej, przyłbice, obuwie ochronne, przekazywana jest żywność, materiały biurowe, Dziesiątki osób również tych prywatnych i małych przedsiębiorstw i osób fizycznych również wspiera szpital w ośrodki ochrony, jak i w inne rzeczowe, rzeczowe wsparcie. Jest to bardzo ważne i ta hojność również pomaga w szpitalach podejmować tą właściwą walkę z, koro, z, korowiru, z koronawirusem. Proszę Państwa, hojność finansowa to już jest wiele set tysięcy złotych. Ja wystąpiłem z takim apelem i, i bardzo dziękuję za ten odzew, bo między innymi Browar Elbląski przekazał około stu tysięcy złotych na zakup wózka czy respiratora. Firma meblowe Stolpłyt około dwudziestu siedmiu tysięcy. To są takie firma Hempoland około trzydzieści tysięcy. Zresztą pełną listę darczyńców opublikujemy na liście, na, na stronie internetowej, ale tu już, tu i teraz chcę serdecznie podziękować za wielkie serce, za hojność i, i wsparcie. Podjęliśmy również działania w kierunku programowym, mianowicie wystąpiliśmy i tutaj wspólnie z dyrektorem szpitala Gorbaczewskim, ze szpitala miejskiego złożyliśmy zapotrzebowanie na środki ochrony, respiratory, na wyposażenie, które bezpośrednio może ratować życie. Chcę powiedzieć, że od wojewody uzyskaliśmy na dzień dzisiejszy około sześćset dwadzieścia tysięcy złotych na zakup i tutaj wzbogacamy nasz szpital miejski w aparaturę. Chodzi o U S G, rentgen, cztery monitory, kardiomonitory, dwa respiratory, jak, jak również z, z naszych, z naszych środków miejskich jest uruchomiona rezerwa, już ponad sto tysięcy złotych przeznaczyliśmy na przede wszystkim zakup ośrodku, środków ochrony osobistej, w tym głównie maseczek. Zamówiliśmy ponad dziesięć tysięcy maseczek, część dociera, ponad trzy i pół tysiąca litrów płynu dezynfekcyjnego, które też będziemy udostępniali naszym instytucjom i wszystkim, którzy będą tego wsparcia oczekiwali. Szanowni Państwo, chcę podziękować i tu w szczególności mam na myśli wszystkich pracowników służby zdrowia, którzy bezpośrednio walczą z koronawirusem, i dziękuję lekarzom, pielęgniarkom, pracownikom, wszystkim zaangażowanym w tę walkę. Chciałbym również powiedzieć o tym, że podejmujemy też działania w, w takim trybie związanym z obsługą ludności. Podjęliśmy też pracę zdalną, żeby chronić też pracowników Urzędu Miejskiego, tylko dowody osobiste, te akty zgonów czy, czy urodzeń, które wymagają bezpośredniego kontaktu, to to jest realizowane. Urząd praktycznie przeszedł na e-administrację, większość spraw i tutaj apeluję do wszystkich Państwa o to, żeby korzystać z tej elektronicznej formy załatwiania spraw, ponieważ nie wszystko trzeba załatwiać w bezpośrednim kontakcie po przyjściu do Urzędu Miejskiego. Chcę powiedzieć również, że dzisiaj weszły następne obostrzenia, zapowiedział pan premier Morawiecki wraz z ministrem zdrowia Szumowskim. Na pewno te obostrzenia i w kontaktach i są dla nas, mówiąc krótko, dla mieszkańców, dla wielu osób, pewnym utrudnieniem, ale proszę i apeluję o to, żebyśmy jak najwięcej, jak najwięcej szukali możliwości pozostania w domu, jak najmniejszego kontaktu z, z innymi osobami, bo to, jak się okazuje, jest najlepsza formuła do tego, żeby walczyć z koronawirusem i o to bardzo proszę i apeluję, żeby stosować się do tych może nie zawsze nam odpowiadających obostrzeń, zaostrzeń czy nakazów, ale jest to formuła, która pozwala nam skuteczniej walczyć z tym wirusem. Proszę Państwa, wszystkim Państwu, wszystkim Elblążanom dziękuję za wspaniałą postawę, za to, że widzimy, że na ulicach nie ma wielkich, wielu zgrupowań ludzi. Rodziców bardzo proszę o to, aby starali się też pilnować swoje niepełnoletnie dzieci, żeby się same nie poruszały. Zresztą to już pan premier dzisiaj w nowych przepisach zapowiedział, że nie można bez osoby dorosłej niepełnoletniemu spędzać czas poza domem. Dziękuję wszystkim darczyńcom, dziękuję wszystkim za okazane serce i wielką solidarność. To, co w tej chwili również otrzymujemy dla szpitala, jest to bardzo ważne. Dziś rząd ogłosił nowe obostrzenia. Proszę, stosujmy się do tych zaleceń w interesie naszego zdrowia i, i życia. Też zwracam się z tym apelem, żebyśmy jak najmniej boleśnie przeszli ten trudny czas. Dziękuję.